Witajcie kochani w przeglądzie. Dzisiaj normalny przegląd. Zaraz zaczyna się długi weekend. Ja wróciłam do pełni sił fizycznych, psychicznych to może bez szału jak zwykle. Nie no, żartuję. E, ale no już alergia mi chyba trochę odpuszcza. Jeszcze trochę kaszlę i czasami jeszcze gdzieś tam... Nie, dobra, dzisiaj kichałam jako szalała was sześć razy. Mm, ale tak wiecie, takie, taka kichawica, że uch, tam po kilka razy. No, ale to nic, to nic, to nic. Trochę się tu zmienia, jak widzicie. Jak widzicie, jak widzicie, że wam prześwietliło jak zwykle, bo przecież dlaczego miałoby świat... O! Tak, to jest efekt, który widzę codziennie, czyli wśród tej zieleni widzę Portilla Dreams, które jest piękne i jeszcze bardzo, bardzo rośnie. Ym, tutaj jest poprzedni liść, więc masz, kolego, no, dużo roboty przed tobą jeszcze, krótko mówiąc. Zaczynamy od gwiazdy sezonu. Gwiazda zmartwychwstała, zrobiła liść, jest on tutaj. Rośnie, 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 tu, tu, tu. O. No, ostrzymy, ostrzymy na gwiazdę. Gwiazdo, wyostrz się. Uff, nie mam ręki. Trzymam liść jeszcze jednocześnie. O, dzień dobry. Pterodaktyl Clarinervium. Tatuś. Dzieci moich malutkich, w sensie, no tych nasion. Mm, jeżeli ktoś bardzo chciałby się czepiać, że tutaj mówię mama, tata, dzidzia, i że coś umarło albo zdechło, to proszę się nie czepiać, bo ja nie mam z tym problemu. A jeżeli ktoś ma, no to jakby to powiedzieć, delikatnie ująć. Jak ktoś ma problem, to jest jego problem. A więc wracając do przyjemnych rzeczy. Pterodaktyl Clarinervium. Piękność, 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 piękność. W końcu odżyła. Eee, w końcu zakończył rośnięcie. Czyli Radicans luxurians. Liść jest o taki, wcale nie jest szałowy, jeżeli chodzi o wielkość. Wiecie co, ten chyba był już taki, wiecie, pokaźniejszy, ale no tutaj tak długo ta roślina już nie ruszała, że uff, już wątpiłam w ciebie, ale no pięknie. Piękna, piękna faktura liścia jest niezastąpiona. W ogóle tutaj to mam takie same takie smaczki według mnie, bo i właśnie on, um, Wejci, dziadu ty przebrzydły, patrzcie, co on wypuścił. Co to ma być? Ja się dyskretnie pytam, co się tu od... popsuło? Czemu nie możesz jeść normalnie z głównego pędu, tylko wypuściłeś kogoś z boku? Takiego jeszcze. Coś...
Ach, brak zachwytu, brak zachwytu. Dobra, e, Papi Blue, który znowu robi liść. Jak ja chcę go pociąć albo przesadzić, to on stwierdza, ha, genialnie, to jest idealny moment na zrobienie liścia. <clears throat> Jak ja się już zbiorę, to on przeciwko mnie. Macrolobium, Claripedatoradiatum. Już nie pamiętam. Jejku, miałam już chyba z pół roku temu sprawdzić dokładnie nazwę tej rośliny i tego nie zrobiłam. Eee, I ona dalej nie rośnie, ale jest. No nie? Pójcze hands up. Właśnie, muszę Wam opowiedzieć o tym hicie. Tam widać, czyli mamy tutaj roślinkę jakby główną i takiego liścia. Bo się to ułamało i to jest liść jakby bez tego głównego pędu, nie wiem jak to powiedzieć, bez tej łodygi takiej głównej, tylko to był liść, z którego z ogonka jakby liściowego wyrastały korzenie. I ja uznam, że to wsadzę obok. To prawie umarło, ale jednak nie. Ale też nie rośnie, czyli to, to będzie tak jakby z, no mówcie mi, jak z, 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 jak z taką monsterą, której urwie się liść, on się ukorzeni, ale, ale on nie będzie rósł. I to chyba jest ten tak samo przypadek, taki, tak właśnie to wygląda ten przypadek. No nie ma tam łodygi, więc to chyba tak się odłamało niefortunnie, że jednak łodyga została tu, a tam jest tylko liść, który się ukorzenił. I on nie rośnie też również. Nie no super, pięknie, przestańcie w ogóle wszystkie, wszyscy rosnąć. Ale ja psioczę, nie? Tu rośnie, tu rośnie, tam robi liść, ale tu nie rośnie, więc już wszyscy nie rosną. Naprawdę, naprawdę. Brzydki radicans. Sprawdźmy. Jest już, już, już tworzy. Czekajcie, ja tam zaraz podejdę, dojdę. Jest. Widać, widać. Co z tego wyniknie, nie wiem, ale pozwalam mu leżeć, pełzać, robić ze sobą co chce. Wileanoru będzie liść. Ja to widzę, wy to widzicie, prawda? Tutaj widzicie. Uwielbiam, no piękna jest ta kapusta, totalnie. Baloanum, powiem Wam tak, nie dość, że ja nie chciałam go już, jakby, ja nie chcę go już, bo zobaczcie, co on robi. Jemu każda doniczka małą będzie. Co się tutaj nie przesadzi, to w ogóle to są wszędzie już korzenie, takie brzydkie nawet, o widać, tu, tam korzeń. Jak ja miała to podnieść? Ja nie wiem, czy wam zademonstruję. To wygląda już tam tak. To jest ciężkie, mi się to nie podoba, ale ja go ucięłam. On oczywiście wystartował z liściem, te poprzednie liście były to, o takie, takie widzicie, o, o takie, o takie, czyli w sensie mniejsze niż dłoń. I nie dość, że wyszedł od razu, tak szybko zaczął rosnąć, to jeszcze zrobił Ogromnego liścia. Z dziurami uszkodzony oczywiście, no bo on tutaj miał trochę problem, jak go ucięłam i przyznaję, że zaniedbywałam, to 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 zawaliło ogromnego liścia, brzydkiego, bo brzydkiego, nie wiem jak go nawet wam pokazać. O tak, może wam go pokazam, pokażę wam bokiem. Jeszcze raz pokażę do, do mojej dłoni. Ja mam małe dłonie, ale mimo wszystko. Ach. Im człowiek mniej chce, tym bardziej odwrotnie wyjść musi. Mm. I tam jest jeszcze Crystallinum Magnificum, ale ono chyba nie rośnie. Mi się w... Dobra, ja tam nawet się nie dokopię już w tym momencie. No rzeczywiście, że nie mogę być sama, bo ktoś musi być obok. Puchata dupka. Teodor. Okej, skaczemy wyżej. Dzisiaj zachwytom nie ma końca i widzę, że ten film się zaczyna rozciągać dość mocno. Zacznijmy od największego nerwa chyba, czyli delty. <sighs> Nie wiem, chyba próbowała wypuścić liść i go zasuszyła. Ale ym, dobra, jesteś i tak piękna i jesteś wymarzona, wyczekana, więc okej, wybaczam, ale bierz się do roboty, moja droga. Tutaj mamy Magnificum z Bese, które chyba już ostatnio mówiłam, że zaczyna robić liść, no i dalej go robi. Baloanum, czyli szczyt tego, <laughs> szczyt tego, co tam pokazywałam, takie ogromne, to teraz szczyt wygląda o tak. Ale on jest jeszcze mięciutki, więc wiecie, spokojnie, e, on jeszcze sobie dojdzie do siebie. Tu jest Doriaki. To jest takie mikro te liście tu wypuszcza. O, o, nie wyostrzy mi na niego, ja nie mam ręki trzeciej. Nie wyrosła jeszcze. No okej, jest taki malutki, zobaczymy, on jeszcze rośnie. Tam jest Green Soul. Anturium Green Soul i ono, <laughs> Anturium, te odmiany mamy tutaj Anturium, jakby ktoś jeszcze się nie pokapował. Um, które, ja tak próbuję sobie zaświecić, coś tam gdzieś, ale ono jest za słowo wkopane, ja muszę je w ogóle chyba przesadzić. Dobra, tam nawet nie idziemy. Teraz je poprzestawiałam, troszeczkę jest inaczej, bo nagrywałam taki film, wiecie, nie wiecie, porównanie tych siewek z, z konkursu, który tam bardzo dawno temu już wygrałam. <clears throat> No i tutaj na przykład teraz jest obecnie to Magnificum z podobno Sanda Nice. Tutaj mamy tego Hu z Papi. Piękność, piękność, piękność. Dlatego teraz muszą być tu. Tu jest ten bardziej Papi niż Hu. Bardziej Hu, bardziej Papi, teoretycznie. Nie wiem, ja wielkie, wielce znawcą co do odmian to ja nie jestem, muszę przyznać. Jakby dla mnie to takie Papi X. Tak się zachwycałam nad nim, taka piękność. To nie dość, że tak wybujało. No dobrze, że widzicie, wybujało. Tam, tutaj by trzeba było albo to pociąć, albo coś. Tu trzeba zadbać o tą roślinkę. Ona w ogóle nawet, wiecie, o. Wstyd, wstyd, hańba mi, hańba mi. Ale tu włączyć nagrywanie. Replay.
Już nie pamiętam. Aha, Luxurians. Luxurians. E, długo, długo nie robił nic. Ja mówię, o, nie robisz nic, no trudno, trudno, trudno. E, tam już ja go ucięłam sobie, pocięłam sobie go. E, I wyobraźcie sobie, że ja mówię, dobra, no pewnie po tym cięciu to trochę potrzebuje czasu, chwili i uwagi. No i tak dzisiaj zaglądam, bo nie wiem, czy widać, ale ktoś tu zrobił liść, bez, bez niczyjej pomocy. W sensie nie potrzebował pomocy ten liść, żeby wyjść. I się zrobił, że tak powiem, sam. Bardzo ładnie z jego strony. Ktoś tutaj ogarnął bardzo dobrze żyćko. E, Magnificum Sundanice. Luxurians Magnificum. Czy ty tam coś robisz? No nie, ty też stoisz w miejscu. I A O S Krystal, który się ukorzenia i próbuje jednocześnie puścić liść. A, jeszcze jest to Anthurium Forgetti Dark z Papillilaminum Red Stem. Też chyba nic tam się nie dzieje. Czy się dzieje? Nie, nie dzieje się. Dobra, dobra. Jesteś trochę za bardzo Forgetti jak dla mnie, więc się nie ma co nad tobą rozczulać. Idźmy do góry. Welwetowa hybryda. Urwałam jej liść, przesadziłam. Proszę, czego dziewczyn... Ale brudna doniczka. A, jak zwykle. E, czego to, to dziecko potrzebowało do szczęścia, to właśnie chyba tego. Co my tu jeszcze mamy? Tam z tyłu? Nie pamiętam. A, Magnificum Silver. Tutaj mamy Dressleri X. Zmieniłam miejsce, będzie tutaj. Może będzie troszeczkę mu w tym miejscu lepiej. E, I mamy Besę. Proszę bardzo. Besę, Besę. Puściło w końcu liść. Ja już myślałam, że to się nie wydarzy w tym moim wcieleniu, ale jednak. Tam jest to coś tam z luksem. Tutaj to, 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 to ala Magnificum. Tutaj Magnificum Santanice. To jest wszędzie cisza, dlatego nie mówię nic na ten temat. Tam jest ta ładna ta roślinka. Co ty byłaś? Co ty byłeś za ładne roślinko? Green Mambas Forgetti Dark. Wiedziałam, że o czymś zapomnę, jak nagrywam tamten film. Co ty tu masz? A, farfosle jeszcze taki twardy, przy, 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 przylgnięty. No, mogłaby się troszkę zmotywować do kolejnego liścia, bo jest przepiękna. Jezu, nie widzę, co tam jest. Fort Sherman, to o nim też zapomniałam, jak nagrywałam film. Nie, no, jestem świetna. Przecież teraz nie będę dogrywać kawałka. Trudno. E, też nie robi liścia. Tutaj mamy do... O, dobra. Tutaj ktoś zrobił liście. Lega, elegancko. Czyli tutaj mamy do, do bloka i papilami warię. Ładne. No i oczywiście ulubienica. Idźmy tam, gdzie będzie najlepiej, najbardziej widać jej piękność, e, czyli Michelka. Jezus. Widać tu tę poświatę różową, widać, prawda? Powiedzcie, że widać. No widać, widać. Dobra, idziemy do witryny. Witryny co? Witryny numer dwa, mniejszej. A jeszcze Wam tak pokażę. O. O.
A, uwielbiam tą szafę. Tutaj trochę też się pozmieniało, ponieważ jest tutaj dużo mniej roślin, w sensie antków tych malutkich, bo mi się przepalają trochę. Fort Sherman z tyłu, X robi liść, a to następnym razem Wam pokażę. W Silver Blush zrobił liść. Całkiem dobrze zaczyna wyglądać tam ta roślinka, odżywa. Papi Blue, którym Papi Blue na pewno nie jest. Papi X Dressleri, który jest pięknością totalną, sztosową. Jestem ciekawa, jak będziesz wyglądać tak za pół roku albo za rok. Tutaj są dziedziusie, ale w dziedziusia nie patrzymy. Tu jest teoretycznie siewka Queen of Clary. Dobrze mówię? Tak. I zrobi, robi malutki listek. Super fajnie. Rośnij, rośnij, bo jesteś bardzo ciekawa dla mnie. Ehm, Papi teoretycznie Blue. Papi Blue. I co ty tu masz? Farfocla? Ja, farfocla, takie jeszcze twarde. Mm. Już wiecie. Ha, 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 może jakiś wyciornastek. No nie. E, tu jest Chamberlaini X. Tak, tutaj, tutaj. Tu jest moje, moje, moje malusie e, Magni Crystal. Wyostrz mi, bo ładny liść. O, ładny liść. No i tutaj cudo. Cudo, cudo, czyli to jest ten a, Magnificum Dark Crystal Hope i powiem Wam, że to już taka jest walka o tą roślinę, któryś raz z kolei, ale jest lepiej. Już nie jesteś takim, bo to cały czas tak, tak się tak prezentowała się ta roślina, w końcu zaczęła rosnąć, zobaczymy następnym liściem, co będzie. Lecimy na dół. Dla niektórych teraz właśnie jest ulubiony moment, ponieważ nie lubią antków. Także proszę bardzo i dla Was coś się znajdzie, dla tych, którzy niekoniecznie są antkowi, czyli mamy Monster Mint, która już teraz tu szaleje z tym mintem. Popatrzcie. Nie, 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 nie regulujcie odbiorników, tak właśnie wygląda. Mm. Archipelago. Indonesian Marble. Marble, marble. Jak rozwinęła liścia, to to jest ten. To jest ten? Tak, bo jest jeszcze miękki. O, jaka dziura! Zobaczcie to. No, no jeszcze więcej, tak, tak, na pewno można tak to zrobić, żeby na pewno nie popsuć, ale wow. Wow, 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 wow. Um, Epipremnum pinnatum variegata, piękność, piękność, zobaczcie jakie piękne dziurki, jakie fenestracje już dostała, tylko ja zrobiłam błąd, jak ją przesadzałam, przecież to trzeba palika i ja nie dałam. Ale dobra, no to dam, tylko nie wiem kiedy. Metalicum, yy, przemilczmy sprawę. No i idźmy do piękności już ostatnich trzech, czyli w dalszym ciągu nic nie robiąca Monstera Burle Marx Flame. No koleżanko, no mnie już... <gasps> No nie, no łudziłam się. Łudziłam się, no ale nie. Taka sztywniutka, taka twarda. Pink Princeska rozwija listeczka. Ten maluch, co był obok, to um, umarł. Wziął i umarł, niestety. Ale jest piękna, piękna, piękna. No ten róż. Ładny ten róż. Ładny. Śliczny. Taki bez robali. Fajnie, fajnie. Doceniam. No i tutaj czat po prostu. I tutaj znowu moja głupota. Nie dałam jej palika. Czyli mon, e, e, Rhaphidophora tetrasperma variegata. Czyli przyszła z tym liściem, zrobiła tego liścia, tamtego liścia i robi kolejnego liścia. I chyba będzie pół na pół, chyba będzie half moonem. Jakiś taki dziwny, nie? Czy mi się tego wydają taki? Nie, no coś jej tutaj takie jeszcze nie... Tak jakby... Nie no, jedno, drugie... Nie, no dobra, wszystko, dobra, to ja się tu już czepiam chyba. Dobra, no jest taki nierozwinięty, ale śliczny, śliczny, śliczny. Będzie piękny, tylko taki trochę, tak jakoś, no nie wiem, ona tutaj jakoś tak, wiecie, nakładają się te liście strasznie gęsto, krótkie to między węźle tam tak będzie chyba, mi się wydaje, nie wiem, jak to zrobić, żeby, żeby ten był na wierzchu. No to tak to nie jest na wierzchu. No dobrze, moi drodzy, dzisiaj to taki bardzo długi film, ale dzisiaj mnie rozgadałam, bo wiecie, już tak brakowało mi tego, bo ciągle miałam te problemy z głosem, nie mogłam gadać, nie mogłam gadać, no ale w końcu mogę i się nagadałam. Zostawcie lajka, jak film się podobał. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i trzymajcie się. Cześć, papa, do następnego.